A co, gdybym ci powiedział, że w ciągu kilku godzin w twoim życiu może wydarzyć się coś niezwykłego? Nie, to nie przesada. To nie przypadek, że teraz tu jesteś. Istnieje większy plan, który jest w toku. Bóg zamierza dać ci coś, co może całkowicie odmienić twoją historię. Ale jest jeden szczegół. Tylko ci, którzy są przygotowani i mają wiarę, by zobaczyć ten cud, zobaczą transformację. Wiele osób ma problemy finansowe nie dlatego, że brakuje im pieniędzy, ale dlatego, że brakuje im sposobu myślenia zgodnego z zasadami Boga. Ile razy próbowałeś wyjść z długów, osiągnąć wolność finansową lub po prostu wieść dostatnie życie, ale czułeś, że coś cię powstrzymuje. Problemem nie jest świat wokół ciebie. Problem polega na tym, że nie uruchomiłeś jeszcze odpowiednich bodźców duchowych, które skłoniłyby Boga do wylania na ciebie swoich błogosławieństw. Dziś dowiesz się, jak otworzyć te drzwi, jak połączyć swoją wiarę, swoje czyny i swój sposób myślenia, aby obfitość, którą Bóg już uwolnił w twoim życiu, w końcu się zamanifestowała. Otrzymasz wiedzę, o której wiedzą nieliczni. Sekret, który może odmienić nie tylko twoje pieniądze, ale cały twój sposób życia. Ale żeby to osiągnąć, musisz coś zrobić natychmiast. Są takie chwile w życiu, kiedy wszystko wydaje się stać w miejscu. Pieniądze uciekają z rąk, okazje znikają jak dym, a wolność finansowa wydaje się odległym marzeniem. Ale dziś dzieje się coś innego. Bóg zesłał znak, pilne wezwanie. W ciągu najbliższych kilku godzin coś niezwykłego zostanie od Niego przekazane bezpośrednio do twojego życia. Nie jest przypadkiem, że jesteś tu teraz i czytasz te słowa. To boskie ostrzeżenie, szansa na otwarcie oczu i serca na to, co ma nadejść. Ale jest jeden szczegół. Tylko ci, którzy naprawdę wierzą, zobaczą ten cud. Wiara jest kluczem otwierającym niewidzialne drzwi. Pamiętasz Piotra, gdy Jezus nakazał mu chodzić po wodzie? Dopóki wierzył, dokonywał rzeczy niemożliwych, ale gdy tylko zwątpił, zaczął tonąć. Bóg chce, abyś skupiał na nim wzrok, ponieważ nadchodzi coś wielkiego. Może to być nowa praca, nieoczekiwana okazja finansowa lub odpowiedź, na którą czekałeś przez długi czas. Ale sednem sprawy jest to, że błogosławieństwo już zostało uwolnione i to od twojej wiary zależy, czy się ono ziści. Teraz pomyśl, a co jeśli ten dar od Boga jest bezpośrednio powiązany z twoimi finansami? A co jeśli zmiana, o której marzysz, nie będzie tylko chwilową ulgą, ale podstawą całkowitej transformacji finansowej?
Bóg nie jest Bogiem niedostatku, lecz obfitości. Jeśli Bóg obiecał coś w twoim życiu, bądź pewien, że spełni to we właściwym czasie. Ale jest coś, co musisz zrobić. Wiara zawsze była siłą, która przenosi góry, a historia pełna jest przykładów, które to potwierdzają. Spójrzcie na Mojżesza, który wyciągnął laskę i zobaczył, że morze się rozstąpiło. Lub Dawid, który stawił czoła olbrzymowi, mając do dyspozycji jedynie proce i kilka kamieni. Nie mieli żadnych ludzkich zapewnień, ale mieli coś o wiele potężniejszego. Pewność, że Bóg ma kontrolę. Co to ma wspólnego z tobą? Wszystko. Ponieważ tak jak im dał zwycięstwa, tak samo daje również tobie, a to obejmuje twoje finanse, twoją stabilność i twoją wolność finansową. Problem polega na tym, że wielu chce zobaczyć, żeby uwierzyć, gdy w rzeczywistości muszą uwierzyć, żeby zobaczyć. Wyobraź sobie osobę, która marzy o dostatnim życiu, ale ciągle powtarza, że nigdy nie będzie miała wystarczająco dużo pieniędzy lub że kryzys nie pozwala nikomu się rozwijać. Ta osoba zamyka drzwi, zanim Bóg zdąży zadziałać. Prawdziwa wiara wymaga, abyś zachowywał się jak ktoś, kto już otrzymał błogosławieństwo, zanim ono jeszcze nadejdzie. Jeśli uważasz, że twoja sytuacja finansowa ulegnie zmianie, zacznij planować, zgłębiać wiedzę o inwestycjach, organizować swoje konta. Działanie pokazuje, że twoja wiara jest prawdziwa. Teraz pomyśl, ile razy byłeś o krok od cudu, nie zdając sobie z tego sprawy. Bóg nie zapomina o nikim, a jeśli teraz przechodzisz przez trudności, to dlatego, że On przygotowuje coś większego. Ale żeby to się ziściło, musisz dostosować swój umysł i czyny do Jego obietnicy. Jeśli Bóg otworzył morza, zburzył mury i sprawił, że królowie pojawili się znikąd, to czy nie mógłby odmienić twojego życia finansowego? Problemem nie był brak możliwości, ale raczej brak wiary w ich dostrzeżenie. A może to jest czas, żeby w końcu otworzyć oczy? Jeśli jest coś, czego Bóg nigdy nie chciał dla swoich dzieci, to tego, by żyły w pułapce niedostatku. Bieda nigdy nie była planem Boga. Jeśli spojrzysz na Biblię, zobaczysz, że ci, którzy chodzili z Nim, zawsze byli zaopatrywani. Józef opuścił więzienie, aby zostać namiestnikiem. Salomon otrzymał mądrość, która uczyniła go najbogatszym człowiekiem swoich czasów. A nawet uczniowie, którzy zostawili wszystko, aby pójść za Jezusem, nie zostali bezradni. Bóg nie tylko może odmienić twoje życie finansowe, On chce to uczynić. Pytanie jednak brzmi, czy jesteś gotowy powitać tę zmianę?
Transformacja finansowa nie dokonuje się z dnia na dzień, ale zaczyna się w chwili, gdy podejmujesz decyzję o dostosowaniu swoich finansów do zasad Boga. Oznacza to bycie dobrym zarządcą, wiedzę na temat tego, gdzie trafiają twoje pieniądze, mądre inwestowanie i przede wszystkim zaufanie, że Bóg jest twoim źródłem. Wiele osób żyje w strachu przed zrobieniem czegoś większego, ponieważ boją się stracić to niewiele, co mają. Ale pomyślcie o tym, kiedy Piotr zarzucił sieci w morze po całej nocy, podczas której nic nie złowił, polecenie Jezusa wydało mu się absurdalne. Jednak to właśnie posłuszeństwo przyniosło mu największy połów w życiu. A teraz spójrz na swoje życie. Czy boisz się inwestować, rozpoczynać nowy biznes lub prosić o awans, który już powinien ci przysługiwać? Transformacja finansowa, której pragnie Bóg, nie pojawia się znikąd, wymaga wiary i działania. Zacznij zgłębiać wiedzę o pieniądzach, uporządkuj swoje finanse, proś Boga o mądrość, aby dostrzegać okazję i być gotowym do działania, gdy On otworzy drzwi. Bo uwierz mi, te drzwi się otworzą. A gdy to się stanie, musisz być przygotowany na jej przekroczenie. Ile razy czułeś się zapomniany, tak jakby twoje modlitwy były ignorowane, a twoje zmagania niewidoczne dla świata. Prawdą jest, że Bóg widzi każdą wylaną przez ciebie łzę, każdą nieprzespaną noc poświęconą zmartwieniom o pieniądze, każdą wewnętrzną walkę, żeby się nie poddać. On zna twoją podróż lepiej niż ktokolwiek inny i jeśli jeszcze nie dał ci tego, na co czekałeś, to nie dlatego, że o tym zapomniał, ale dlatego, że przygotowuje coś większego, niż możesz sobie wyobrazić. Przyjrzyjmy się historii Anny, która płakała, bo nie mogła mieć dzieci. Mijały lata, ludzie z niej szydzili, ale Bóg nie zapomniał. We właściwym czasie wyzwolił Samuela, jednego z największych proroków w historii. To samo dotyczy ciebie. Bóg nie tylko czuwa nad twoimi problemami finansowymi, On również działa za kulisami, aby zmienić twoją rzeczywistość. Ale Jego czasy różnią się od naszych. On działa doskonale, a gdy błogosławieństwo przychodzi, dzieje się to w sposób, jakiego nie mógłby osiągnąć żaden ludzki wysiłek. Więc przestań myśleć, że jesteś sam na tej drodze. Twoje żniwa są już w drodze. Pieniądze, których potrzebujesz, aby wyjść z długów, oferta pracy, która wydaje się niemożliwa do zrealizowania, wolność finansowa, o której marzysz. Wszystko to jest już w Bożym planie dla twojego życia, ale zanim ten moment nadejdzie, On chce zobaczyć, jak się ustawisz. Czy wierzysz, że On ma wszystko pod kontrolą, czy też żyjesz w niepokoju i wątpliwościach? Bo prawda jest taka, że ci, którzy ufają, otrzymują, zanim jeszcze zobaczą.
Wielu ludzi poświęca całe swoje życie na poszukiwanie dobrobytu, ale niewielu rozumie, że istnieją trzy podstawowe klucze do osiągnięcia tego, co Bóg już przygotował. Zaufanie, wdzięczność i posłuszeństwo. Te trzy drzwi otwierają się przed tymi, którzy decydują się kroczyć wiarą i działać zgodnie z boskimi zasadami. Nie chodzi tylko o chęć posiadania pieniędzy i wolności finansowej, ale o dostosowanie się do Jego planów. Kiedy ufasz, dziękujesz i jesteś posłuszny, zaczynasz dostrzegać okazje, które wcześniej pozostawały niezauważone. Zaufanie jest niezbędne, ponieważ Bóg działa w swoim czasie, a ci, którzy nie ufają, poddają się, zanim błogosławieństwo nadejdzie. Wyobraź sobie rolnika, który sadzi nasiono, a potem zniecierpliwiony poddaje się, zanim kiełkuje. Podobnie dzieje się w życiu finansowym. Wielu chce szybkich rezultatów, ale nie ma cierpliwości, by pozwolić Bogu działać. Wdzięczność zmienia perspektywę. Jeśli będziesz narzekać tylko na to, czego ci brakuje, nigdy nie zobaczysz małych błogosławieństw, które już są wokół ciebie. Ci, którzy są wdzięczni, otrzymują więcej, ponieważ patrzą duchowymi oczami, a nie tylko ograniczoną wizją niedostatku. I na koniec posłuszeństwo. Bóg nie błogosławi nieporządku. Jeśli Bóg wymaga od ciebie wierności w małych rzeczach, jak może powierzyć ci coś większego? Wiele osób pragnie odmienić swoje życie finansowe, ale nie są wierni płaceniu dziesięciny, pomaganiu innym i zarządzaniu tym, co już mają. Bóg obdarza błogosławieństwami tych, którzy potrafią je docenić. Więc przyjrzyj się swojemu życiu i zastanów się, czy jesteś gotowy przyjąć to, co On już dla ciebie przeznaczył? Ponieważ drzwi już tam są. Musisz tylko podjąć decyzję, żeby przez nie przejść. Jeśli Biblia czegoś nas jasno uczy, to tego, że Bóg szanuje tych, którzy Mu ufają i są Mu posłuszni. Przyjrzyjmy się historii Dawida. Był tylko pasterzem, najmłodszym w domu swego ojca, ignorowanym i bez szans na to, by stać się kimś ważnym. Ale Bóg widział to, czego nikt inny nie widział. Gdy nadszedł właściwy czas, Dawid został wybrany, namaszczony i posadzony na tronie. Czego nas to uczy? Sukces nie zależy od twojego obecnego stanu, ale od twojej wiary i chęci podążania za wskazówkami Boga. Innym przykładem jest Jozue. Stawiał czoła ufortyfikowanym miastom, potężnym armiom i niemożliwym do pokonania wyzwaniom, ale pokonywał je, bo ufał obietnicom Boga. Pamiętasz Jericho? Mówiąc po ludzku, te mury były nie do pokonania. Ale Jozue nie ufał temu, co widziały jego oczy. Ufał obietnicom Boga. Więc okrążył miasto tak, jak Bóg mu rozkazał i zobaczył, jak mury przed nim się waliły. Jeśli Bóg zburzył mury przed Jozuem, co powstrzymuje go przed otwarciem drzwi finansów przed tobą? Różnica między tymi, którzy osiągają dobrobyt, a tymi, którzy stoją w miejscu, nie leży w szczęściu, lecz w posłuszeństwie i wierze.
Dawid i Jozue nie byli najsilniejsi ani najbardziej wykwalifikowani, ale mieli coś, co Bóg ceni. Serce gotowe zaufać i postępować zgodnie z Jego wskazówkami. Teraz pomyśl, jeśli Bóg dał im królestwa i zwycięstwa, co może uczynić w twoim życiu? Ale do tego trzeba być przygotowanym, ponieważ każde błogosławieństwo wymaga pozycji. Życie ma cykle. Są czasy obfitości, ale są też czasy wyzwań. Mądrzy ludzie przygotowują się na oba te aspekty. Przeczytaj historię Józefa w Egipcie. Zinterpretował sen faraona i zrozumiał, że po 7 latach dobrobytu nastąpi 7 lat głodu. Jednak zamiast panikować, Józef wykorzystał tę wiedzę i podjął działanie. Zorganizował spichlerze, gromadził zboże i uczynił Egipt jedynym zamożnym krajem w środku kryzysu. Czego nas to uczy? Bóg daje nam możliwości, ale od nas zależy, czy będziemy nimi mądrze zarządzać. A gdy mówimy o finansach, zasada ta jest jeszcze wyraźniejsza. Wiele osób wydaje wszystkie zarobione pieniądze, nie myśląc o przyszłości. Kiedy nadchodzą trudne czasy, czy to kryzys ekonomiczny, nieoczekiwane bezrobocie, czy pilne wydatki, popadają w rozpacz. Jednak ci, którzy poszli za przykładem Józefa, wiedzą, że przygotowanie jest kluczem. Oznacza to stworzenie funduszu awaryjnego, mądre inwestowanie i unikanie niepotrzebnego zadłużania się. Bóg daje ci możliwości, ale oczekuje również, że będziesz dobrym zarządcą tego, co otrzymujesz. Zatrzymaj się więc i pomyśl, czy przygotowujesz się na wyzwania, które mogą się pojawić. Czy pieniądze, które dostajesz, są dobrze wykorzystywane, czy też uciekają ci z powodu braku planowania? W Biblii czytamy, że roztropny przewiduje niebezpieczeństwo i kryje się, lecz nierozważni idą naprzód i ponoszą karę. Księga Przysłów 22:3. Bóg chce, aby ci się powiodło, ale wymaga to mądrości. Ponieważ prawdziwa wolność finansowa nie polega tylko na zarabianiu większych pieniędzy, ale także na umiejętności zarządzania tym, co Bóg już umieścił w twoich rękach. Prawdziwy dobrobyt nie jest kwestią szczęścia, ani czymś, co pojawia się z dnia na dzień. Jest jak drzewo, zaczyna się od nasiona, rozwija się za pomocą głębokich korzeni i dopiero wtedy wydaje owoce. Wiele osób pragnie bogactwa, pieniędzy, wolności finansowej, ale nie rozumieją, że zanim zaczną zbierać plony, muszą najpierw zasadzić i podlać. A wiesz, jaka gleba jest do tego najlepsza? Wiara. Kiedy pokładamy ufność w Bogu, budujemy coś trwałego, czego nie zniszczą ani kryzysy ekonomiczne, ani przejściowe trudności. Teraz pomyśl o drzewie owocowym. Na pierwszy rzut oka wydaje się krucha, mała, nic nieznacząca.
Jednakże w miarę jak otrzymuje wodę, światło i pielęgnację, rośnie i staje się silniejszy. Podobnie jest z Twoim życiem finansowym. Małe nawyki, takie jak rozsądne zarządzanie pieniędzmi, unikanie niepotrzebnych wydatków i mądre inwestowanie, mogą się teraz wydawać proste, ale z czasem robią ogromną różnicę. Bóg nie chce, abyś tylko przetrwał. Chce, abyś rozkwitł, przynosił owoce dla siebie i innych, ale jest coś fundamentalnego. Drzewo, które nie zapuszcza głębokich korzeni, nie przetrwa burzy. A co to za korzenie? Wiara, cierpliwość i posłuszeństwo. Jeśli twój dobrobyt opiera się wyłącznie na pieniądzach, każdy kryzys może go zachwiać. Jeśli jednak twoje bezpieczeństwo pochodzi od Boga, nic nie będzie w stanie zburzyć tego, co On zbudował. Zadaj sobie więc pytanie, czy oczekujesz tylko natychmiastowych rezultatów, czy też chcesz rozwijać coś trwałego? Ponieważ żniwa nadchodzą, ale tylko ci, którzy zasadzą je prawidłowo, będą mogli się nimi cieszyć. Panie, dziś stajemy przed Tobą z sercem pełnym wiary, wdzięczności i oczekiwania. Wiemy, że jesteś Bogiem obfitości, że nigdy nie pozwalasz, aby czegokolwiek nam brakowało i że masz wielkie plany dotyczące naszego życia finansowego, naszego zdrowia i naszych relacji. Prosimy, naucz nas bardziej Ci ufać, rozumieć, że każde wyzwanie jest przygotowaniem do czegoś większego i że każde zamknięte drzwi są częścią Twojego celu. Niech cierpliwość Józefa, odwaga Jozuego i posłuszeństwo Dawida okażą się dla nas spełnieniem Twoich obietnic. Panie Boże, dotknij naszych finansów. Uwalnia nas od lęku przed niedostatkiem, mentalności ubóstwa i wszelkich ograniczających przekonań, które uniemożliwiają nam rozwój. Wiemy, że pieniądze nie są celem samym w sobie, ale narzędziem, którego można użyć, aby czynić dobro, zmieniać życie i wypełniać nasze powołanie na ziemi. Daj nam mądrość, abyśmy potrafili zarządzać tym, co już mamy, i rozeznanie, abyśmy potrafili dostrzegać nowe możliwości. Obyśmy byli dobrymi szafarzami tego, co nam dałeś. Ojcze, wołamy także o nasze zdrowie. Wiemy, że bogactwo bez dobrobytu jest bezużyteczne, dlatego prosimy Cię, abyś zadbał o nasze ciała, umysły i emocje. Przywróć siły tym, którzy są chorzy. Wzmocnij tych, którzy są zmęczeni i odnów siły tym, którzy myślą o poddaniu się. A w związkach, Panie, przynieś pojednanie tam, gdzie panuje ból, pokój tam, gdzie panuje konflikt i miłość tam, gdzie panuje chłód. Niech nauczymy się przebaczać i żyć w harmonii, odzwierciedlając Twoją miłość w naszym życiu. Panie, ufamy, że wszystko, czego potrzebujemy, już do nas przychodzi. Dobrobyt, wolność finansowa, odpowiedzi, których szukaliśmy, wszystko to już zostało przez Ciebie dostarczone.
Pomóż nam być cierpliwymi i pozostać niezachwianymi w wierze, czekając na objawienie się Twoich obietnic. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej wierności, inspirując innych do wiary, że jesteś Bogiem, który dotrzymuje obietnic. I na koniec dziękujemy Ci, Panie, ponieważ jeszcze zanim zobaczymy odpowiedzi, wiemy już, że Ty działasz. Dziękujemy za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy i za te, które jeszcze są w drodze. Niech nasze życie będzie przepełnione wdzięcznością, wiedząc, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie i powinno być poświęcone Tobie. W imię Jezusa. Amen. Jeśli chcesz pogłębić swoją więź z Bogiem i poznać zasady, które mogą odmienić Twoje życie finansowe, emocjonalne i duchowe, chciałbym skierować do Ciebie szczególne zaproszenie. Bóg dał Ci już wszystkie narzędzia potrzebne do osiągnięcia sukcesu, ale od Ciebie zależy, czy zdecydujesz, jak je wykorzystasz. Jednym z takich narzędzi jest potężna modlitwa, która poprowadzi Cię w podróży ku obfitości i wolności finansowej, które Bóg dla Ciebie przygotował. Te rozważania zostały stworzone właśnie dla ludzi takich jak Ty, którzy chcą rozwijać się duchowo, ale także pragną zobaczyć prawdziwą zmianę w swoim życiu. Znajdziesz w niej codzienne refleksje oparte na Słowie Bożym, praktyczne nauki do zastosowania w życiu codziennym oraz modlitwy, które wzmocnią Twoją wiarę i jeszcze bardziej przybliżą Cię do spełnienia obietnic Boga. Ponieważ prawdziwy dobrobyt nie polega tylko na pieniądzach, polega na pokoju, równowadze i życiu zgodnie z celem, jaki Bóg przeznaczył dla Twojego życia. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia ze świadomością, że Twój umysł odnawia się dzięki boskim zasadom. Wyobraź sobie, że podejmujesz decyzje finansowe z jasnością, bez strachu i niepokoju. Wyobraź sobie, że masz przekonanie, że Bóg ma wszystko pod kontrolą i że każdy Twój krok przenosi Cię na wyższy poziom. Niniejsze rozważania zostały stworzone właśnie w tym celu, aby pomóc Ci żyć życiem pełnym celu, wiary i działania. Nie przegap takiej okazji. Bóg już umieścił wszystko, czego potrzebujesz, w Twoim zasięgu, ale Twoim obowiązkiem jest podjęcie kolejnego kroku. Jeśli więc chcesz doświadczyć prawdziwej przemiany, zachęcam Cię do zapisania się na nabożeństwo już teraz. Kliknij na link, zdobądź swój i rozpocznij podróż ku dobrobytowi i spełnieniu, które Bóg dla Ciebie przygotował. Bo uwierz mi, Twoja zmiana zaczyna się dziś. Teraz, gdy już to wszystko rozumiesz, powiedz mi, zamierzasz nadal żyć tak samo, czy podejmiesz jakieś działania? Bo uwierz mi, Bóg już dał Ci wszystko, czego potrzebujesz, aby odnieść sukces, osiągnąć wolność finansową i żyć w pokoju. Pytanie jednak brzmi, czy jesteś gotowy podjąć działania?
Możesz po prostu zamknąć ten film i nadal mieć nadzieję, że sytuacja zmieni się sama. Albo możesz zacząć stosować te zasady już dziś. Już wiesz, że wiara przenosi góry, że Bóg o tobie nie zapomniał i że istnieją klucze, które otwierają drzwi do dobrobytu. Czas wprowadzić to wszystko w życie. Co możesz zrobić już dziś, aby rozpocząć tę transformację? Może uporządkuj swoje finanse. Przestań narzekać i zacznij być bardziej wdzięczny. A nawet zainwestuj czas w naukę o pieniądzach, ale zrób coś i dajcie mi znać w komentarzach, którego z tych kluczy brakuje wam w życiu? Zaufanie, wdzięczność czy posłuszeństwo? Chciałbym wiedzieć, co w tej wiadomości poruszyło cię najbardziej. A jeśli te słowa do ciebie przemówiły, podziel się nimi z kimś, kto również musi je usłyszeć. A zanim wyjdziesz, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka powiadomień. Wkrótce pojawi się o wiele więcej ciekawych treści i nie chcę, żebyś je przegapił. Bóg ma dla ciebie coś wspaniałego, a ja jestem tutaj, aby ci pomóc w tej podróży. Do zobaczenia w następnym filmie.